Cześć Tadeusz. Wiem, że trochę się naczekałeś. Bardzo cię przepraszam. Nie zrobiłam tego celowo. Po prostu w poniedziałek mam zajęcie od ósmej do dwudziestej. A planowałam to nagrać w weekend, ale niestety no wyszło inaczej, nie miałam takiej możliwości, więc nagrywam to teraz. W każdym razie bardzo, bardzo mi się podoba. Ten zestaw jest o wiele fajniejszy niż myślałam, bo najpierw myślałam, że to po prostu jest taki stanik w takich trochę klimatach B D S M, ale że po prostu to jest bardzo ładny stanik, bardzo dobrej jakości. A okazuje się, że to jest taka właśnie bardziej uprząż e, i że ma pełno takich metalowych elementów i wygląda no mega profesjonalnie. Wygląda na taki drugi rzut oka, wygląda sto tysięcy razy fajniej niż na pierwszy rzut oka. Nawet widzę, że nawet ma takie miejsca, że można jakby podpiąć smycz czy coś takiego. No ja tak nie do końca chwytam te klimaty, ale nawet dla mnie, no myślę, że to jest bardzo fajne. Tak, bo jakby to, że się założy taką uprząż, to przecież jeszcze nic nie znaczy. To nie znaczy, że trzeba od razu się, nie wiem, biczować czy coś takiego. Można po prostu założyć taką uprząż i potem uprawiać normalny seks, nikt tego nie sprawdza. Naprawdę. Nawet zauważyłam, że te majtki tutaj, tak, to są majtki, mają takie guziczki, majtki na guziczki. Pierwszy raz widzę takie, takie cudo chyba, <laughs> niesamowite. No, widzę tu w ogóle mega dużo takich innowacyjnych rozwiązań. No, prześwietne, naprawdę. W ogóle nie wiem, czy będę potrafiła to założyć, na pewno chwilę to zajmie, bo tych elementów jest tak dużo, że po prostu nie wiem, czy podołam, ale mam nadzieję, że tak. Naprawdę jestem totalnie podniecona i dziękuję Ci bardzo. Naprawdę super prezent, bardzo mi się podoba. Dziękuję jeszcze raz. Trzymaj się ciepło, Tadeusz. Wszystkiego dobrego.